Cześć Doda.
Cześć.
No niezmiernie mi ci było widzieć na naszej imprezie. Ogromne gratulacje. Neon brzmienia trafił do ciebie.
Bardzo dziękuję.
Jak samopoczucie, bo zobacz, jestem ja, jest nagroda.
No właśnie, znowu!
Znowu.
Bardzo dobrze. Serdecznie dziękuję. To jest wspaniałe wyróżnienie, zwłaszcza w kategorii muzyka. I wśród takich, wiesz, młodych nominowanych, no bo dwie dekady młodsze dziewczyny, to jest dla mnie ogromny sukces.
A tak szczerze, czytasz nas?
No pewnie za każdym razem, jak mnie oznaczasz na Instagramie, też przecież udostępniam mojemu prawie dwumilionowej społeczności na Insta.
Dzisiaj poruszyłaś ważny temat o współpracy mediów właśnie z piosenkarką, w ogóle z artystą.
Tak.
Jak według ciebie powinna wyglądać taka zdrowa relacja?
Wiesz co, no przede wszystkim na jakimś takim szacunku, na jakiejś empatii, na zrozumieniu, że artysta nie jest robotem, że też ma swoje gorsze chwile, że też zdarza mu się zrobić jakiś błąd i jakby dojeżdżanie go jeszcze w tym wszystkim, w momencie, kiedy i tak już wszyscy są przeciwko niemu, nie zawsze jest, wiesz, w porządku. Czasami też media powinny wyciągnąć rękę do kogoś, a nie liczyć na kliki lub znęcać się jeszcze, lub dokręcać <clears throat> śrubę. To po pierwsze. Po drugie, uważam, że nie powinny, jak na przykład artystka czy artysta ma jakiś taki związek z osobą totalnie nie z branży i ta osoba z branży chce się dostać do branży i robi wszystko, by złymi donosami, informacjami, dezinformacjami, na przykład po rozstaniu zaistnieć, jak to bywało na przykład w moim przypadku, to dobrze by było, gdyby jednak media nie łapały tej wędki i potrafiły realnie stwierdzić, że jednak trzymają stronę osoby, z którą współpracują 10-20 lat, a nie dają atencję, klikalność, fame, tylko i wyłącznie za cenę takiego grzejącego artykułu czy tam tematu, który nierzadko po prostu jest wojną jakiegoś pierdolniętego ex. No a my artyści, no wszędzie szukamy miłości, często źle ją lokujemy i nie kiepsko się to czyta, jak później tak nieznana osoba, zupełnie która nie zapracowała na taki kontakt z mediami, za pstryknięciem palca ma je wszystkie pod swoje dyktando.
A z drugiej strony nie uważasz, że to trochę media są napędzane przez społeczeństwo, które chce czytać właśnie takie niuanse z życia prywatnego, bo wiedząc już, jaki artysta ma osiągnięcia?
No na pewno tak, ale właśnie dlatego pytasz, no wiesz, my artyści też musimy wiele pracy włożyć w kontakty z show biznesem. Czasami musimy ugiąć karku, czasami musimy przełknąć, wiesz, gorycz nieprzyjemnych artykułów, krytyki, czy to płyty, czy to koncertów, czy to kreacji, uśmiechać się, robić dalej wywiady, świat się nie kończy, nie unosić się dumą, nie unosić się ego i cały czas być profesjonalnym. Więc uważam, że media też powinny czasami być profesjonalne i nie do końca kierować się tym, czego chce masa i tłum, bo jak wiemy, media jako czwarta władza nierzadko kreuje i tworzy gust i to, co chcą ludzie i to, co powinni. Tak się stworzył cały przecież prąd i ruch hejtu. Właśnie dlatego, że powstał pierwszy Pudelek, który nauczył ludzi, jak mają nienawidzieć artystów, jak mają nienawidzieć osoby publiczne. Teraz już takie tytuły, jak wtedy były, są absolutnie nie, wiesz, nielegalne, niemożliwe. Nawet ludzie się przeciwko temu buntują, ale wtedy były na porządku dziennym. Ludzie tego nie znali, a nauczyli się tej nienawiści, nauczyli się tego hejtu. Dopiero jak hejt wszedł, wiesz, w życie ludzi normalnych, w cudzysłowie, w codzienność, zaczął zbierać pokłosie, samobójstwa, wiesz, młodzieży i tak dalej, to wówczas zaczęła być trend stop hate.
Mhm.
Ale odpowiedziałaś sobie na pytanie, to media tworzą to, co ludzie chcą czytać i to media mają wszelkie narzędzia do tego, żeby uczyć ludzi przyzwoitości i jakoś ich tak, wiesz, no, powstrzymywać przed tymi zwierzęcymi instynktami, a nie jeszcze nakręcać i monetyzować to.
Mhm. A kiedy był taki największy moment w życiu, kiedy media wyrządziły ci krzywdę? Która tak ci najbardziej utkwiła w pamięci?
Myślę, że największą krzywdę mi wyrządzili z Hajdarem i myślę, że największą krzywdę też wyrządzili mi z Szulim. Ponieważ ja nie mam takich narzędzi, ja nie mam takiej władzy, ja nie mam takich, może umiejętności mam, ale nie mam takich sznurków i nie jestem aż tak, nie mam aż takiej pozycji wśród ludzi z wyższych sfer, żebym mogła sobie tak opanować jakąś jedną historię i wtłoczyć ją w umysły ludzi. Natomiast tam była jedna wielka, przekłamana nagonka, którą wszyscy powtarzali jak mantrę. Dlatego cieszę się, że będę mogła zrobić film dokumentalny o sobie i przedstawić w końcu swoją wersję.
No właśnie, a jak już te poczynania z tym filmem, na jakim to etapie jest?
W dobrym.
A nie możesz więcej zdradzić?
Wiesz co, no dzisiaj miałam spotkanie z reżyserką, jestem wykończona, dlatego gadam jak potłuczona, bo 4 godziny opowiadam jej całe swoje życie od dzieciństwa. Za chwilę będę musiała zgrywać wszystkie VHS-y. Moja matka z ojcem wszystko nagrywała po prostu od 90 roku, więc naprawdę czeka mnie ogrom pracy i najbliższe 7-8 miesięcy właściwie będę dedykować absolutnie tylko temu.
No więc myślę, że to będzie naprawdę bardzo, bardzo ciekawy film.
Ale wracając do tych VHS-ów, ty już się troszeczkę podzieliłaś ze swoimi fanami w reedycji Diamond Beach, z tego co pamiętam. Co ja miałam tą płytę i pamiętam, jak oglądałam ciebie, jak śpiewałaś przy fortepianie ubrana w komunijny strój. Nie pamiętam, co to było. Alba?
Tak, tak. Tak, tak, komunia, tak.
Kochana, a właśnie wracając do tematu tych w ogóle tych mediów, tego wszystkiego, też poruszyłaś ostatnio bardzo ważny temat na swoim Instagramie odnośnie depresji.
Aha.
Jak udało ci się z tego wyjść?
A organizatorem, za co bardzo Wam dziękuję, Należy portal, jest portal shownews.pl, należący do Polska Press Grupy.
Przede wszystkim jakoś pamiętam, że był taki moment, który powinien mi sprawić ogromną przyjemność.
Słuchajcie, brawa, brawa, brawa.
A, wiem, zwyciężyłam z bankiem
Oczywiście wszystkie zdjęcia, materiały wideo dostępne będą w sieci naszych portali, a także w gazetach regionalnych Polska Press Grupy.
ten kredyt frankowy. 5 lat się z nimi naprawdę, wiesz, bujałam.
Bardzo Wam dziękuję. I pamiętajcie, shownews.pl jest najlepszy.
I w końcu zwyciężyłam to. To była taka ulga i to była taka naprawdę wspaniała informacja.
Dzięki serdeczne. Do zobaczenia. Żegnam.
Zwłaszcza, że ja absolutnie nie chciałam, żeby oni mi zwracali, bo niektórzy to na przykład dostają za darmo pewne mieszkanie, jeszcze im zwracają cały kapitał. Ja powiedziałam jasno, ja nie chcę za darmo mieszkania, ja chcę spłacić go tak, jak powinnam była spłacić, a nie, że muszę zapłacić 3 razy więcej. Pewnie sąd to uznał za urocze i bardzo uczciwe, dlatego wtedy wygrałam. Thank you. I powinnam się była cieszyć. A ja po prostu usiadłam w windzie i byłam jak takie zombie i płakałam i cały czas płakałam. Później jeszcze ta sytuacja z moim byłym mężem, policja, która wchodziła mi non-stop do domu, zabrali mi wszystkie moje oszczędności, które właśnie trzymałam w domu ze względu na proces z bankiem, nie trzymałam je w banku. To był okropny moment, naprawdę to był okropny. Stany lękowe, depresja, masakra. I wtedy poszłam do mojej terapeutki i powiedziałam jej, słuchaj, napisałam list pożegnalny, musisz mi pomóc. Ja byłam w takim stanie, że mnie odesłała natychmiast do psychiatry. Powiedziała, nie jestem w stanie ci pomóc, musisz się leczyć, bo jesteś w stanie agonalnym, jeżeli chodzi o psychikę i umiejętność w ogóle przyswajania jakiejkolwiek terapii moich słów. Ja mówię, że ja nie jestem za bardzo za lekami, za farmakologią. Ja nigdy takich rzeczy nie brałam i wiesz, nie chcę brać. Ona mówi, twoja decyzja. Nie minęło 2 dni i zapierdalałam na kolanach do tego psychiatry. Leki mi uratowały życie. Dlatego za każdym razem mówię, żeby nie wstydzić się sięgnąć po pomoc, żeby iść po nią jak najszybciej, żeby dać sobie pomóc, żeby jakby nie poddawać się. Ja poczułam ulgę po tygodniu. Ja po miesiącu już byłam na planie teledysku Don't Wanna Hide. Pierwszy raz się uśmiechnęłam. Za chwilę byłam na festiwalu, byłam w stanie zaśpiewać, że nie byłam w stanie głosu wydobyć przez rok. Więc Ja mam krytyczny stosunek do ludzi, którzy wyzywają od narkomanów, nie wiem, psychopatów, kogoś, kto sięga po leki psychotropowe, jeżeli jest chory, jeżeli ma ku temu pobudki, jeżeli chce sobie pomóc. Nienawidzę po prostu takich osób, bo to jest brak empatii, brak zrozumienia, to jest podłe, więc nie wstydźcie się tego. Zobaczcie, ja jestem żywym przykładem, że moja terapia się <laughs> udała, że zakończyła się pełnym sukcesem, jestem teraz zdrowa, normalnie funkcjonuję, muszę tylko się chronić przed jakimiś takimi sytuacjami, które mogą wywołać u mnie jakiekolwiek traumy, czy bardzo, wiesz, takie stresujące sytuacje, więc naprawdę warto.
W wieku 40 lat, patrząc na swoje życie wstecz, co byś sobie powiedziała?
Zawsze to samo, nie będzie łatwo, ale będzie warto.
I chyba jeszcze twój ulubiony cytat, umiesz liczyć, licz na ciebie.
To też prawda, ale było też kilka osób, które stawały za mną murem i gdyby nie ten mur, to bym wyjebała się na plecy z hukiem o potylicę po prostu, uderzając, ażebym tylko zadzwoniłoby mi tam w głowie, więc to są, wiesz, moi rodzice, właśnie mój menadżer Rafi, który jest mi jak brat, czy właśnie Jaga, czy moja przyjaciółka Oliwka, no to są tacy ludzie, którzy zawsze byli ze mną.
Więc pozdrawiamy ich wszystkich. A jeszcze wracając do miłego tematu, jesteśmy na gali Show Newsa, czyli typowo mediowej. Oczywiście, proszę bardzo, z całej okazałości nasza Doda nagroda, ale skoro były też te krzywdy medialne, to powiedz mi najgorszą wpadkę, jaką przeczytałaś sobie w mediach.
Tak. Wpadkę?
No.
Ale na przykład co?
No coś śmiesznego, co cię rozśmieszyło do łez na przykład.
Że ja coś zrobiłam, jakąś lipę taką. Jezu, nie wiem. A, wiem! <laughs> Ja pierdolę. Szłam do sądu właśnie z wyżej wymienionym Hajdarem. I ja mówię, o kurwa, przetłuścił mi się przedziałek, ale nie chce mi się myć głowy, pierdolę. Więc szybko sobie zrobiłam tym takim sprayem, wiesz, na suchy szampon.
Tak.
I wchodzę, Ally McBeal, garnitur, biała koszula, wszyscy mi robią zdjęcia, ja mówię, ale muszę zajebiście wyglądać. Patrzę na te zdjęcia godzinę później, a jak skunks z takim białym, kurwa, przedziałem, rozumiesz? Z taką plamą jeszcze centralnie tutaj, a mina na maksa sexy, na maksa prawniczka, na maksa po prostu rozdająca karty, no. To był skunks w sądzie.
To tak raz tak po koleżeńsku, czemu tego nie rozmasowałaś?
Albo ja tego nie widziałam, to mi się jakoś utleniło, nie wiem, w drodze, wiesz, nie widziałam tego.
A jeszcze pamiętam, były twoje zdjęcia z testem ciążowym, jak lizałaś loda.
Z testem ciążowym jak lizałam loda? Tak. Ale to nie była wpadka. Ja wiedziałam, że paparazzi za mną idzie. I ja mówię, tak, ja mówię, dobra, dam im po prostu jakiś materiał do zarobienia.
Czyli to było zaplanowane?
To jest właśnie kultura, wiesz, pracy. Wiesz, że chłopaki mają Ciężko teraz, bo jest Instagram i tak dalej. Akurat ładnie wyglądałam, bo był jakiś program, wywiady, więc było mnóstwo dziennikarzy. Poszli za mną dalej. Ja mówię, dobra, dam im temat, to może nie będą, dadzą mi spokój, nie będę musiała się z nimi bić pod domem. Wyszłam ładnie do apteki, pyk, pyk, reklamóweczka, oni thank you, bye, ciao.
No i to się nazywa współpraca z mediami. Doda, ja Ci bardzo dziękuję, jeszcze raz gratuluję. No i mam nadzieję, że do szybkiego zobaczenia.
Pa!